<laughs> Cześć i czołem wszystkim, mam bardzo dobry humor dzisiaj, nagrywam wszystko jak leci, co na po czym się złapie. Jest to replay z turnieju, który został zorganizowany przez użytkowników portalów raspc.pl. Pozdrawiamy ich, tak, to nie jest kryptoreklama, to nawet nie jest normalna reklama, bo za reklamę się płaci, ale napisali do mnie, czy chciałbym, czy nagrałbym po prostu jakieś replaye z tego. I jak powiedzieli, ten replay ma seal of approval, czyli coś fajnego. A muszę go nagrać, bo ten pan ma nick Kici. I Kici Kici. <laughs> I po prostu myślałem Kici i muszę nagrać Kici Terana grającego przeciwko legendzie Protosowi na mapie Xel'Naga Caverns. I to jest podobno replay, który ma seal of approval, czyli owszem, to ma być coś dobrego. Poziom, nie powiem, żeby to był najwyższy, bo z tego co wiem, nie oglądałem tego replaya, zacznijmy od tego, z tego co wiem, jest to złoto kontra diament, więc na pewno będzie coś nie tak. Witamy Miszpel, który jest zapewne w tym momencie wściekły z jakiegoś powodu, niedokładnie wiem jakiego, już ustawiamy na bizy i spadamy. Tak jak widzieliście, tam był Funkey oraz Forte, których mam dodanych. Dobra, było oh my god, nie wiem, o co chodzi z tym oh my godem i właśnie chyba będziemy też się uczyć trochę na zasadzie, słuchaj no Kici, lubię koty, ale bardzo nie lubię, jak to się robi wall-ina przeciwko Protosowi. Zaraz ktoś napisze, żebym nie szerzył defektyzmu, że wall-in jest przeciwko Protosowi dobry, ale wall-in nie jest przeciwko dobremu Protosowi dobry, nawet takiemu średnio mocniej ogarniętemu, który wie, jak to się go pozbywać. Jeżeli nie wiecie, jak się pozbywać wall-ina, kiedy gracie Protosem przeciwko Terranowi, sprawa jest prosta, obejrzyjcie jeden z moich filmików USS2, poszukajcie Protosa i tam będzie napisane, dlaczego nie robimy wall-ina przeciwko Protosowi. Mamy Pylona, mamy drugiego Pylona, mamy Forge'a. Au! Miałem facepalma. <laughs> Tak więc mamy Cannon Rusha, co jest dosyć ciekawy. Cannon Rush na Terrana. Nie jest to dobry pomysł, aczkolwiek <laughs> ciekawie jest to zrobione, zastawione, nie ma możliwości wejścia. A jak już mówiłem, nie jest to dobry pomysł z tego względu, że wystarczy jeden maruder, za dużo jest tych jednostek, nie, wszystkie to są niepotrzebne. Przede wszystkim zabić proba, zabić proba, probe musi zginąć jako pierwszy, probe zginął. I teraz możemy się w spokoju wycofywać. Tylko ten Marine powinien coś tutaj atakować, te jednostki powinny uciec, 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 uciec. Oj, jednostki nie uciekły, a już powinny uciec. Tak więc lekcja numer 1, nie atakujemy. Nie atakujemy naszymi SCV fotokanonów. W takim wypadku, jeżeli jest pylon dalej, wycofujemy się i po zabawie. Jest ten pylonik na górę, teraz trzeba wjechać i w spokoju zaatakować te działo. To jest bardzo ważne, żeby działo zostało zabite. Jak widzicie, replay na luzie, jest i legenda, stawia jedno działo i powiedzmy sobie szczerze, co w tym momencie należałoby zrobić. W tym momencie na miejscu Terana, wydobywałbym gaz oczywiście, jeszcze jeden gaz, postawił jeszcze jeden barak, jeszcze jeden barak i poszedł w mas marudery. Ładnie to tak <laughs> nieładnie oczywiście, ale bądźmy szczerzy, teraz sobie żartuję. Proszę też o nie wpisanie jakichś bardzo negatywnych komentarzy typu, że to jest i obraźliwych, bo tego bardzo nie lubię. Nagrywam te repy, żeby też inni mieli zabawę i żeby pokazać, czego nie robić. To jest też bardzo ważne, w opisie będę dawał jakieś takie typu nauka albo turniej TA, o dobra, turniej amatorski, tak będę dawał. O dzisiaj jest TA, to są replaye z różnych turniejów amatorskich, na których się uczymy. Co robi nasz Protoss? No, nasz Protoss postawił jedno działo, które to działo na pewno obroni go przed trzema Marinesami, ale nie obroniłoby go przed dwoma Maruderami. Tak więc w tym momencie robimy inaczej. To nie jest potrzebne, Conclusive Shell w takim momencie. W takim momencie przydaje się Maruder albo nawet, słuchajcie, Reaper. Reaper byłby nawet idealny w tej chwili. Podleciałby sobie tu z tyłu, wpadamy do bazy, rozwalamy te probki, jeżeli Protoss nie był troszeczkę rzadziej robił Cannon Rushe, to właśnie będzie robił na wejściu, stawiał te działa, a to jest błąd. Jeżeli już zrobicie Cannon Rushe, który się nie uda, stawiajcie działa przy waszym Nexusie, żeby te działa broniły waszej linii minerałów, gdyby przeciwnik w jakiś sposób ominął po prostu rampę. Linia minerałów jest ważniejsza. Czeka sobie Maruder, jest Infernal Pre-Igniter, oh boy. Dobra, Infernal Pre-Igniter, nie, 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 nie budujemy <laughs> Helionów przeciwko Protosom. Helion na Protosa naprawdę jest słaby, nie jest użyteczny. Z tego względu, że jednostek lekkich ma bardzo mało Protoss. Tak naprawdę z jednostek lekkich, no co on ma? No ma proby, Zeloty to są jednostki lekkie, a nawet muszę aż sprawdzić. No w każdym razie nie opłaca się to, bo bardzo łatwo jest rozwalić te helioniki, które zaraz wyskoczą. Owszem, przydaje się czasami, można zrobić dropa z helionów, ale już bardziej się opłaca zrobić dropa z maruderów. Heliony się przydają, jak Protoss próbuje zrobić jakąś ekspansję gdzieś tam dalej na uboczu, to wtedy może wjechać i ją rozwalić. Jest szybka ekspansja ze strony Kici. No, troszeczkę nie tak on zagrał. Powiem wam, jeżeli nie wyjdzie, o widzicie, teraz uderzyłem o mikrofon. Jeżeli nie wyjdzie przeciwnikowi Cannon Rush, to znaczy, że on ma bardzo słabą ekonomię i w tym momencie możecie w spokoju go atakować. A tak pozwolił te Protosowi się odbudować i to jest błąd.
Niestety mamy jeszcze Engineering Bay. Zastanawiam się tylko, po co on będzie potrzebny. No owszem, do upgrade'ów by się przydał, ale przydałoby się troszeczkę więcej budynków produkcyjnych, bo jeden barak i jedna faktorka to jest troszeczkę mało. Ja wiem, że to jest taki 1-1-1, ale 1-1-1 z ekspansją nie jest zbyt dobre, jest to ryzyko, bo Protoss mógłby... Wystarczyłby jeden Immortal i dwa Stalkery i jest po tej armii tak naprawdę. Jest po zabawie, jak byłoby dobrze przymikrowane. No więc armia jakaś powinna być. Jest wieżyczka, co w ciekawym dosyć miejscu na wejściu. Nie, ona nie powinna być na wejściu, powinna być gdzieś tutaj z boku. Mam nadzieję, że Kici oraz Legenda nie gniewają się na mnie, że takich tutaj pouczam, ale wydaje mi się, że to im troszeczkę pomoże. Wisząca faktorka nad Starportem. Jest to z tego powodu, że najwidoczniej chce ukryć ten Starport Kici. Tak według mnie on próbuje go skitrać gdzie się tylko da. Wieżyczka tutaj niekoniecznie jest potrzebna. Bunkier, o tak, bunkier by się przydał. Przydałby się też Orbital Command już jak najbardziej. I przerzucenie części tych jednostek do zbierania. Zobaczmy, co robi nasz tutaj przeciwnik. Zrobił wrzutkę u góry. Mamy Dark Temple, Dark Shrine, więc bardzo fajnie. Niebieski płomień. Jest trochę jednostek tutaj przypali na pewno. Musi uciekać. Teraz Legenda dużo, dużo jednostek stracił naprawdę, ale to był błąd, że tak pojechał za nimi. Kici nie do końca to się mogło płacić. Są Dark Templary. Jeszcze jeden strzał nie ma. Są więc dwa Dark Templary, ale jest też wieżyczka, jest też Raven. Doskonale wiedział, do czego się przygotować ma Legenda. Tak więc widzicie, ta wieżyczka jest niepotrzebna, jeżeli potem idziemy w Ravena. Zobaczmy, ile jednostek to stracił. Wow, 15 harvesterów. Olbrzymia, olbrzymia ilość. Łączna ilość zabitych jednostek również 15. Tak więc widzimy, to się nakłada. To jest wszystkie jednostki zabite, a to są w tym harvestery, workers dokładnie. No i Dark Templary oberwały teraz niemiłosiernie. I co w takim wypadku zrobić? Już ja wam mówię, jeżeli macie te Dark Templary, uciekajcie nimi, rozdzielajcie je przede wszystkim. To jest bardzo ważne, żeby te jednostki były rozdzielone. Jeden do dołu, jeden do góry. Przeciwnik musi zdecydować, co chce robić. I gdyby pobiegł za tym u góry, wy moglibyście troszeczkę przymikrować i rzucić go na te SCV. Patrzymy więc dalej, jest Banshee ze strony Protossa. Bardzo mądra zagrywka z tego względu, że nie widać u Terrana Dark, nie widać u Terrana żadnego obserwera, bo nie ma Robotic Facility. Jeżeli dobrze podleci od tyłu, to oberwie niemiłosiernie Legenda, jego harvestery po prostu padną. Jak tam dochód? No, wiecie co, teraz tak patrzę, jest bardzo źle Kici robi, że ma taką małą ilość harvesterów. Zabił 15 robotników Terranowi, Protosowi, znaczy się, i ilość tych harvesterów się wyrównała w tym momencie. To znaczy, że ich produkuje za mało, tu jest ich za dużo, część powinna być na dole.
I rusza powolutku, no chyba nie wiem, wydaje mi się, że ten Kici to jest właśnie gracz, to może być gracz ze złota czy z diamentu, jak myślicie? No nie wiem, to jest nieważne. Podlatuje faktorka, zobaczyć dokładnie, co się dzieje. No owszem, scout faktorką jest rzeczą popularną, ale na początku gry, kiedy przeciwnik nie ma jeszcze za dużo obrony przeciwlotniczej i jest w stanie coś więcej zrobić, nie jest w stanie coś więcej zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć baraków, wszystkie z techlabami. Byłoby dobrze, żeby z jeden albo dwa miały nie techlaby, a reaktory, żeby szybciej marinesów produkować, żeby nie iść w 100% właśnie w taki build. Dlaczego? Ano dlatego, że jego jest bardzo łatwo skontrować. Łatwo go jest skontrować powietrzem. Gdyby to wypatrzył Kici, poszedłby w Stargate'y 3-4 Void Raye i by się ładnie, pięknie zabezpieczył. Oczywiście byłoby ważne, aby te Stargate'y były gdzieś ukryte, to były jakieś proxy Stargate'y do obrony. Jest Psionic Storm dla Protossa, jest to nowy patch, więc energia musi być naładowana, ale już tutaj będzie za chwilę i no te stormy będą bardzo potężne. Musimy o tym pamiętać, że to jednak jest trochę szkód. Można narobić 80 przez 4 sekundy, tak więc jeżeli postaliby na tym deszczu psonicznym przez 8 sekund, mieliby przechlapane, bo skończyłoby się ich życie. Ten jeden Medivac nie dałby rady uleczyć. Byłoby też dobrze użyć feedbacka na tego Medivaca. Tak więc Protoss czeka już na przeciwnika, parę strzałów na Medivaca. Bardzo powinien jak się myśleć o Medivacu. Medivac powinien zginąć jako pierwszy na początku. Jest Storm 1, nie ma mikrowania ze strony, jest drugi Storm, ale troszeczkę teraz udało się przymikrować. Jest Point Defense Drone, no nie wyszedł ten atak, ta obrona legendzie, a mógł naprawdę to dobrze zrobić. Szkoda, że nie pozbył się tego Medivaca wcześniej. No i teraz musi się wycofywać Protoss, jego ekspansja zostanie rozwalona, ale to jest masa, masa maruderów. W międzyczasie przydałby się jakiś proxy pylonik Dark Templar, ten, który tutaj stoi, powinien się dobrać do minerałów przeciwnika. Szybciutkie dwa strzały i po tym asymilatorze. Nie rozumiem, czemu te Banshee jeszcze nie atakowało tych minerałów. Podlatuję, sprawdzę tutaj, chcę zobaczyć, co się dzieje. Są kolejne gatewaye, jest energia. Nie, jeszcze nie ma energii, dużo gateway, ale gatewaye nie są tak dobre, jednostki z gatewayów nie są za dobre przeciwko maruderom. Niestety, no i jeszcze gorsze są stalkery w tym momencie. Oczywiście mogą na odległość atakować. Gdzie jest Storm? Gdzie jest Storm? Był feedback. Ach, wielka szkoda. No nie, tak to powinno być. Stracił bardzo dużo teraz Legenda, gdy stracił te dwa Templary, bo mógł dobrze rzucić tutaj Psionic Stormem. Nie rozumiem, dlaczego Protoss Terran nie wchodzi. Terran powinien wchodzić, chyba się troszeczkę boi. Bardzo ładnie byłby w stanie rozwalić te wieżyczki. A jest jeden Dark Templar, który teraz podejdzie i będzie krwawe żniwo robił. Co jest troszeczkę ważne, jest ten Dark Templar w tym momencie ukryty, nie do końca wie o tym Kici, co się dzieje.
Teraz też to dokładniej już lepiej zobaczył. Jest jednak skan, szybciutki Stimpack i wchodzimy. Wściekła armia Mass Marauders wpada w bazę przeciwnika, no i ała, to będzie jeszcze boleć. Jeszcze Dark Templar troszeczkę tutaj szkód narobi, ale niestety niewielkich. Szkoda, że nie poszedł Legend, legenda nie poszła w Void Ray i tak się kończy w tym momencie, nie da rady się już tutaj wybronić, będzie jeszcze próbował, ale ten pojedynczy Dark Templar nic nie zrobi, tym bardziej, że energię ma Kici dosyć dużej ilości, nie rozumiem, czemu nie robi skana, bo to by się na pewno przydało, bo te Dark Templary troszeczkę już sobie za dobrze szaleją. Masę jednostek zabiły, oj, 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 mamy festiwal błędów tak naprawdę tutaj trochę, ale dobra, żaden problem, w końcu jest skan, ale bardzo dużo tych jednostek wybiły te Dark Templary, 1 10, drugi 7, czyli 17 jednostek zabitych, są pyloniki z tyłu rozstawione, nie poddaje się legenda, walczy do samego końca. Dark Shrine za chwilę zostanie rozwalony, tak też się dzieje, jest jednak skan, ale skan do tyłu, czy uda się uciec? Nie, nie udało się uciec i rozwala i to jest już po zabawie, tak więc dziękuję panom z Fras PC.pl, że przysłali mi tego replaya, nie zapłacili mi za to, że go skomentowałem, nie, bardzo proszę o niepisanie negatywnych komentarzy na zasadzie, ale to było głupie, ale to było tamto głupie, dlaczego on tak zrobił, powinien inaczej. Czy powinien inaczej, to owszem, ale proszę bez negatywnych komentarzy pod tym względem, jest to turniej amatorski i takie też są ważne, bo trzeba się uczyć. Mam nadzieję, że przyda się to też innym. Więc to jest turniej amatorski, z którego mogliście trochę wyciągnąć rzeczy, co robić, czego nie robić. Ja pozdrawiam tych dwóch panów, więc na razie, cześć.